Halo, dzień dobry, poprawiłem kamerkę, z tej strony Artas i witam was w trzecim odcinku. Skończyliśmy sobie na dosyć trudnym wyborze i no, będziemy sobie kontynuować, czy to jest trudny wybór, czy nie. Według mnie jest bardzo trudny i nie wiem sam, co mam myśleć o tym. E, czy chcę, żeby ona była zeskanowana, czy też nie. Mm, trudna myśl przede mną, nie wiem, co mam sądzić. Yy, wcześniej oczywiście już tam zakończyłem dzień, pojechałem do niej piętnaście, tylko e, tak jak widzicie wydałem, więc na, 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 na luzie. No ale no, sam nie jestem pewien. Dobrze, zobaczmy. Nie, wiem czym jesteś, nie chcę być zeskanowana, proszę odejdź. Uspokój się. Nie, nie, nie uspokoję się, zrozum. Mój synek, on, on jest robotem. Na skanach wygląda jak normalne dziecko, ale ja, ja po prostu wiem, że jest robotem. Nikt mi nie wierzy, będę potrzebował, będzie potrzebował zygnoki albo umrze. No to chyba w sumie dobrze, że wybrałem to, co wybrałem. Dobrze, skan umysłu, proszę pani. Kryształy zygnoki. Piękne. Tym będę karmić mojego synka. Zmielę kryształy i wymieszam z niewielką porcją mojego mleka. Mam jeden kryształ, powinien wystarczyć mi na rok. Później jakoś zdobędę ich więcej. Uuu, niebezpieczny plan. Zdecydowanie niebezpieczny plan. Rytuały. Kiedyś uwielbiałam być ich częścią. Kryształy, lustrowanie, erotyczne występy. To wszystko teraz wydaje się snem albo koszmarem. Cokolwiek to nie było, brakuje mi tego. Zostawiłam to za tobą. Tęsknię za przeszłością, traumatyczna przeszłość. Traumatyczna przeszłość zdecydowanie jak nic. Masakra. Poczekajcie na moment, dobrze? A, okej. Krew. Po aborcji. Gdy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, chciałam poddać się aborcji, mimo że jest to nielegalne w strukturze. Ile razy wam będę wam mówić, że ta gra jest bardzo podobna do Polski? Nie dbałam o to, ale kiedy uciekałam, zdecydowałem się je zatrzymać. Moje małe robodziecko. Miała aborcję, rozważała aborcję, ukła... Nie. Rozważała aborcję. No dobra, niech im będzie. Jon, Jonson jest przekonana, że jej nienarodzone dziecko jest robotem. Przejebana sprawa. Boi się, że struktura jej go odbierze, a wierzy, że nie jest. A wierzy, że jest jedyną, która może mu podawać zygnokę niezbędną mu do życia. Oczywiście, że matka jest niepoczytalna, niepoczytalna. Robopłoc. Serio. Akurat z tego ten strażnik. No nie wiem, czy strażnik, skoro strażnik takie rzeczy... No dobra, niech będzie.
E, takie paseczki i świecze. Nie, nie możesz, zabiorą mi dziecko, proszę. Musisz mnie wysłuchać, ta diagnoza tylko wpędzi mnie w kłopoty. I nie jestem szalona. Moje dziecko to robot. To prawda. Aha. Tak. Dobra, zaczynamy. Dobra, zacznijmy sobie od tego. O, coś takiego. Super. Dobra, teraz taki Teleexpress. Coś takiego. Raz, dwa. Dwa. Proszę bardzo, dwa. Zostało nam siedem tutaj symptomów. E, wróćmy sobie do muzyczków. Ty. Też bardzo proste. E, moje I Q wynosi więcej niż dziesięć, więc jest w sumie dobrze. E, takie do góry. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Cztery, pięć. Pięć. Super. I muzyczka. O, to tak samo, co ciekawe nawet. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. Dobra. Stresu mało, osobowość na szczęście jest na dobrym poziomie. Zapomniałem kompletnie. Zygnoków piętnaście. O! Moje dziecko. Mój słodki chłopczyk. To człowiek. To zwykły mały chłopiec. Co też mi przyszło do głowy? Ocalało dzięki tobie. Nie wiem jak... Dziękuję. Tak, bardzo ci dziękuję. Hm. Mocno, mocno, mocno. Dobra, pojedźmy jeszcze do Stevie'ego V. Hm, ciekawe. Hej, psychol! Spierdalaj. Yy, nie mam pojęcia. Oczywiście, że nie ma. Jesteś zwykłym debilem. Co? Wow, uspokoiłem go. Dobra. Musimy zacząć terapię, aczkolwiek musimy zacząć od wzmocnienia psychy. Psycha siada. No. Okej. Bardzo dziwne. Że tutaj wy, wyłapał tutaj. Eee, tu, to. Albo dobra, to mam, mam w dupie. Dobra? No, mogę? A, y.
Okej. Okej. Jeszcze raz. Świetnie, udało się. Steve View uratowany. Terapia zakończona. Plus piętnaście. Wow, ale dzisiaj żniwa normalnie pieniężne są. No bardzo ładnie nam idzie. Czy to się nagrywa? Yeah, boy. No dobrze, przyznaję. Ten implant trochę wariował. Wypada chyba podziękować ci za wstawienie, za ustawienie mi pionu do głowy. Chyba przestanę na tym poziomie inteligencji i zacznę go lepiej wykorzystywać. Do zobaczenia. Troszeczkę to brzmi jak w Falloutie ustawisz sobie inteligencję na dziesięć i charyzmę, i charyzmę na, i na jeden, więc chyba to tak samo wygląda, wiecie? Dobra, lecimy sobie dalej. Czy ja mogę? Uuu, nie mogę. No, trudno. Hmm. Czy ja bym chciał sobie coś odstawić? Dziwnie to brzmi. Kupiłbym sobie leki. O, kupiłbym sobie te dwa leki. Tak, chcę zakończyć. Papa. Koniec dnia. No, cześć, cześć. Podamy naszym ludziom leki. W sumie widzisz swoją córkę uwięzioną w morzu przewodów. No, System Shock kłania się nisko i bardzo serdecznie. Widzę, że inspiracja była duża. Mam nadzieję, że się nie mylę, że jeżeli chodzi o System Shock. Otrzymujesz paczkę od Steve'a View. Otwórz. Paczka zawiera sporo małych urządzeń i notatkę. Te rzeczy nie są mi już potrzebne. Może znajdziesz dla niej zastosowanie. Dziękuję jeszcze raz. No to jest bardzo miłe, jeżeli twój psycholog i psychiatra i w ogóle i wszystko y, tak ci pomaga, że chcesz mu się y, odwdzięczyć. Wykorzystuj dla punktów nauki. dwadzieścia punktów nauki przyda się. Nadchodzący faks, numer I D, nie przesyłaj dalej, nie omawiaj tego tre-, nie omawiaj jego treści, nie zadawaj pytań. Puls rośnie, rośnie w siłę. U nosiciela potęguje to rozwój groźnej choroby, zbliżonej w efektach do prądu elektrycznego. Czyli po prostu mózg? Ta siła zakłócająca może być zwolniona celowo lub przez przypadek z powodu niestabilności. Tak czy inaczej, rezultaty są katastrofalne i należy im za wszelką cenę zapobiec. No mi się wydaje, że chyba chodzi o mózg samoczynnie myślący? Nie wiem, może się mylę. Program Faraday to nasz najnowszy projekt w Instytucie Zygnoki. Właśnie, Instytut Zygnoki, czyli ten instytut, który na mapie był na środku, ten największy. A całość nazywa się Struktura. Został stworzony, by wyeliminować puls. Obecnie badamy pięciu nosicieli pulsu. Czyżby nasza córka? Znanych jako dystruptorzy. Czyżby nasza córka? Jeśli natknie się na dystruptorów, czyżby nasza córka? Lub na jakiejkolwiek oznace pulsu, czyżby nasza córka? To nam, yy, zgłoś to nam natychmiast. Oczywiście, że nie, bo jesteście pewną partią w Polsce, która w sumie podobnie postępuje. Program Faraday to nasza najlepsza metoda obrony przeciwko pulsowi. Czyżby... No dobra, koniec. Zdobądź trzeci stopień obywatelstwa i dołącz do program, programu Faraday.
Za normalność i umysł struktura. Pierdolcie się. W końcu mamy sposób, by wyeliminować puls. Ci dystruptorzy muszą zostać powstrzymani, zanim zniszczą wszystkie maszyny zasilane zygnoką. A to jest też ciekawe, bo w sumie zobaczcie, co on zaraz powie. Tak, martwi się. Też jestem na zygnokę. Wiesz, choroba. Jak i całe miasto. Wracajmy do pracy, skaner. Czyli w sumie wszystkie maszyny w strukturze są zasilane zygnoką. Ale na tą zygnokę każdy choruje. I ewidentnie głos z tego czegoś nam mówi, że też jest chory, czyli my pewnie też. Ciekawe. Dobrze, kogo my tu mamy? E, Mandari Kumara. Nękana bezbreżnym... Bezbre... Bez... Bezbr... No, dużym smutkiem Kumara odeszła z pracy i zaczyna brakować jej kapuków. Brak możliwości zapłaty utrzymania z pewnością przysparza jej dodatkowych zmartwień. Ojej, mi się wydaje, że to jest pani chyba, którą możemy łatwo wyleczyć, chyba mi się wydaje. Zobaczmy, no ale nie będę tutaj... Yy, ojej, ojej, tutaj dostałem jakąś informację, poczekajcie. A, okej. Biada mi, biada. Och, hej, jesteś tu, by mi poprawić humor? Zapomnij, mój stan nazywają niepocieszeniem. Przeli- przeliterować ci to? Jest coś, co poszło źle? Czuję się, czuję się pusta. Nie widzę powodu, by to ciągnąć. Po co pracować? Po co wychodzić na zewnątrz? Czuję się przytłoczoną. Ale ja ją rozumiem. <laughs> Kurwa, nie no, terapia chuj, nie? To moja zwyczajowa trasa do pracy. Niebieskim klekotem przez miasto, od trepów do interesów. Cóż, moja dawna trasa jako, że to się skończyło. Kocha pociąg. Dawny porządek dnia. Bezdenna dziura, ściany są gładkie, nienaturalne. Jak w kopalniach Zygnoki. Tyle, że ta biegnie prosto w dół. Nie widzę żadnych świateł. Wow, ej, nie wiem. Bezdenna dziura, ściany są gładkie, nienaturalne, jak w kopalniach Zygnoki. Tyle, że ta biegnie prosto w dół. Nie widzę żadnych świateł. W mrocznym miejscu? W mrocznym miejscu. Wygląda jak mój stary aparat z czasów, gdy pracowałem jako fotoreporterka. Ech, nic nie było takie samo, odkąd przesunęli mnie do działu re- redakcji. Robienie zdjęć było dla mnie wszystkim. No wyrzut... Zdegradowana, no nie. Lista moich nieodebranych połączeń. Rety, to długa lista. Nie wiem, czy kiedyś zbiorę się na wszystkie, żeby odpowiedzieć. Wydaje się tak przytłaczająca.
Wszyscy znamy taką, taką osobę. Wszyscy ją znamy. Nikt, nikt, nikt nie chce jej pomóc. Uwierzcie mi. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak świeca, ale prawie wypalona. Knot jest prawie niewidoczny. Wosk płynie po stole. Opuszcza ją nadzieja. Oczywiście, że opuszczona nadzieja. Nie no, leczenie jak chuj. Wydaje się cierpieć na ogólny brak celu i motywacji. Mroczny i depresyjny stan ducha czyni ją niezdolną do żadnej pracy. A jej zegar utrzymania tyka. Myślisz, że ten mrok ma coś wspólnego z moim umysłem? Cóż, nie zamierzam się kłócić, ale szczerze mówiąc, nie jestem pewna, co możemy na to poradzić. Nie mam za wiele nadziei. To wszystko mamy, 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 wszystko mamy. Nie podoba mi się to. Serio? Okej. Takie daszki. Raz, dwa. Trzy. Trzy. Raz, dwa, trzy. Nie, chwila. A, z, z dolnymi. Raz, dwa, trzy. No, trzy. Okej. Sorry, jakoś mnie przybiła historia tej pani, przepraszam. Już się odetkam. Okej, zrobimy teraz usteczka. Nie za szybko oczywiście, żeby nie przesadzić. Okej, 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 okej. A, i super. Dobra, muzyczka. Tu, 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 tu. Tyt. Super. Na nowo jeszcze raz to. Y, takie te. Raz, dwa. Raz. Raz, dwa, trzy. Cztery? Cztery, dobrze, jest. Znalazłem. Dobra, teraz usteczka. A, nie może być. Nie, nie, nie. Wzmacniamy. O, ale dobrze, że zobaczyłem. Wow. O Jezu. Zabiłbym ją. W sensie, wiecie. Dobra, i szybko usta.
No nie, ale przecież zrobiłem! <laughs> Dlaczego nie chcesz? No dobrze, ale dobrze zrobiłem. No nie, nic widziałem. Wiecie, i bomba robi BUM. <laughs> No nie, no dlaczego tak? No dobra, no zobaczymy, co tam dalej, no. Skaner. Urodziłem dziś rano zdrowego chłopca. Ojej, jest tutaj. Och, jest taki słodki. Słodki, maleńki kłan. Nigdy nie zapomnę tej pomocy. Nigdy. Szczerze mówiąc, mega mnie to cieszy. Nie wiem czemu, niby to gra, ale mega mnie to cieszy. To wygląda jak jakaś restauracja taka, wiecie, w Ameryce, taka z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych. Wydajesz się miłą osobą, nie pozwól, by cię, bym cię zawiodła. Ojeju, proszę pani. Za, ja tu chcę pani pomóc. Zajebiście będzie, pani się nie martwi. Co jest u licha? Pani się nie martwi. Tym razem zdążę, mam dużo czasu. Okej. Eee, szczerze mówiąc, wolę wykorzystać to. Trzy, super. Okej. Nauczyłem się już, do, dobry chwyt mam. Dobra, o. Okej. Okej. I zejdzie do całego, super. <gasps> Nie, ale to nam zaliczy, to nam zaliczy. No nie gadaj. Nie, ga- nie gadaj! Nie, ja chcę powtórzyć! Przepraszam, proszę pani, przepraszam. Chciałem to zrobić dobrze, przepraszam. Tak, skaner, jo, tu dupa. Ale ja przepraszam, nie chciałem. Dobra, ogarnę jeszcze raz umysł. No przecież ja myślałem, że to się odnawia, pada deszcz, to smutno. No ja lubię akurat deszcz, tak prywatnie. Terapia, jeszcze raz, no. Trzy łapki i tu. A, yy, no nie gadaj! Nie, dobrze zrobiłem. Dobra. E, z takim daszkiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Nie! No! <laughs> Źle napisałem. Czte- powiedziałem cztery, źle nacisnąłem. Kurczaczki. E, takie te. Okej? Okay? Tu jeden taki lata. Super. Ale dupa, ale dupa. Dobra. Muzyczka. Ty, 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 ty. Okej, super. Ty, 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 ty. Okej. I to już możemy sobie zrobić tak. Okej. Okej. Yy, plusik. Okej.
Oj. Kurwa. Bliziutko, bliziutko. Mówię wam. piętnaście kapoków, super. Pani szczęśliwa. Wow! O! Widzę się światło. To musi być coś, co nazywają objawieniem. Katarzis. Teraz widzę, gdzie leży ciemność. Całej, jest w całej strukturze, ale już nie we mnie. Muszę szerzyć światło, nie mrok. I bardzo dobrze. To się szanuje. Quenelle Simmons. Panna Simmons efektywnie zarządza katedrą psychologii na uniwersytecie. Jej teorie często bywały kwestionowane, ale coraz ciężej jest doszukiwać się metody w tym szaleństwie. Zobaczmy. Będziemy leczyć koleżankę po fachu. Witaj. Wydaje się, że rozwinął się u mnie system halucynacji, przez to nie do końca wiem, gdzie przebiega granica między rzeczywistością a halucynacją. Ech, czy naprawdę tu jesteś? Tak. Hm. W porządku. Jesteś skanerem myśli, rozumiem. Obawiałem się, że tak się stanie. Doceniam troskę, ale mam to pod kontrolą. Moje szaleństwo jest dobrowolne. To część moich badań naukowych. Możesz już odejść. Jest świadoma. Jest świadoma. A jak ktoś jest świadomy, w sumie jest poczy... Mm, dobra. Niekoniecznie musi być poczytany. Nie, zostanę. Sorry. Sorry memory, ale tak w Polsce być nie będzie. Symulator kory nowej, kory nowej mózgu. Obecnie prawie się go nie używa. W praktyce widziałem, że jeżeli użyję go na sobie, może wywołać pożądany efekt. Wymuszone halucynacje, fantazja erotyczna, bo dobrowolna psychoza. Oczywiście, że dobrowolna psychoza, sama by się na to nie zgodziła, jakby ktoś jej poprosił. Pierwsza grupa badawcza skanerów myśli. To mam stworzony twój zawód. Ta, to mam to tam stworzyliśmy twój zawód. Szybko odeszłam, gdy okazało się, że uważają to za mechaniczny problem. Boi się technologii, bo błąd techniczny, sceptyczna co do technologii. Boi się technologii, sceptyczna do techno... Aha. Jakby się bała, to by bardziej ostro o tym mówiła. To mi przypomina, jak tydzień temu wszystkie zwierzęta do mnie przyszły. Wszystkie ptaki i jaszczurki strefy zewnętrznej zgromadziły się wokół mnie. Cóż to był za piękny widok, prawdziwy zapewne, ale nieprawdziwy zapewne, ale piękny. Podróżowała przywidzenia. Niestety przywidziało ci się to troszeczkę jak naszej pewnej królewnej. Mm, poczekajcie na moment, dosyć ważna informacja to mi tutaj przy, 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 przyszła.
Okej. Dobra, nieważne. Powodowana współczuciem dla cierpiących i chcąc pogłębić swoje badania, Simons wywołała y, sama u siebie psychozę, mimo że, mimo że dobrowolny jej stan halucynacji jest nie do, zaakcepto- nie, nie do zaakceptowania na stanowisku kierownika katedry. No, myślę, wydaje, że nie może tak być. Musimy ją ogarnąć. Syn- sympatia. Nie sympatia, tylko sympatia. Przedsiębiorca oczekuje na terapię, oczywiście. Jakbym tego nie wiedziała, problem nie leży w tym, czy ktoś jest niepoczytany, ale jak niebezpieczny może się stać dla siebie lub społeczeństwa. To co dalej? Wyczyścisz mi umysł tymi prymitywnymi maszynami? Yy, pff, jasne. Chodź, zapraszam. A więc ta twórczość ma mi pomóc, potworność ma mi pomóc. Okej. I teraz szybko to. Mm, trójkąt to... Mm, niestety. Czas minął. No niestety. Dobrze, no i wiecie co? Dzień dziesiąty możemy zakończyć także i zakończeniem naszego odcinka. W następnym odcinku spojrzymy bardziej bliżej na naszą panią Simon. Ale w skanerze myśli masz na koncie sto sześćdziesiąt cztery punktów nauki. W tym miejscu chciałem, w tym miejscu mam zaszczyt serdecznie pogratulować ci twojego drugiego stopnia obywatelstwa. Ale się zajebiście cieszę, wow. Drugi stopień obywatelstwa niesie ze sobą wiele korzyści. Darmowy parking, dostęp do lepszej jakości warzyw i nie zapomnij, trzeci stopień daje ci dostęp do Instytutu Zygnotu. Dobrze, w tej grze bardzo ważną rolą, bardzo, bardzo dużo warzywa ogólnie w tej grze są bardzo ważne, wiecie? Dobrze, ja będę kończył. Będziemy widzieć się tutaj u pani. Podróżuj sto. Wow. Chyba że do Johnny'ego Daya będziemy jechać. Mi się wydaje, że do Johnny'ego Daya. Dobrze, ale no zobaczymy to w następnym odcinku. Bardzo się cieszę, że widzieliśmy się tym razem w tym odcinku. Cześć!